Nope. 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 O, tu jesteś. No, akurat dziś na ręce mi nie będziesz potrzebny. Dzisiaj utopimy mojego wiernego przyjaciela. A tak naprawdę to wcale go nie utopimy, bo on świetnie pływa. Będziesz sobie tylko dzisiaj nurkował. Mam nadzieję, że ci nic nie będzie, mój przyjacielu. Tak. Także to taki pomysł na kwarantannę, bo powiem wam, że zajmująca robota z takim fotografowaniem produktów. Co warto dodać? Ja muszę wam powiedzieć, że ja nienawidzę fotografii produktowej. W ogóle tego nie umiem. Jedynie co zrobiłem w życiu z takich fotografii produktowych to takie proste packshoty, po prostu boom na stół, lampą i nic więcej. I w ogóle mnie to nie jara. Ale postanowiłem, zważywszy na kwarantannę, rozszerzyć trochę swoje umiejętności fotograficzne, jako że i tak możemy siedzieć w domu, a mam dość autoportretów i dość zdjęć psa. Postanowiłem zrobić coś więcej, dlatego ten pan dzisiaj ponurkuje. Zanim to nastąpi, to nurkujemy w kawie. Wow! Jestem w fotografii produktowej totalnie beznadziejny, fatalny wręcz. Nie umiem tego, robiłem jedynie jakieś takie packshoty bardzo proste do sprzedaży, ale w życiu nie robiłem kreatywnych zdjęć i ostatnio pomyślałem sobie, że najwyższa pora to zmienić i chciałbym zrobić w tymżeż pięknym akwarium, jakie widzicie. Otóż to, które jest brudne i na dodatek sklejone przed chwilą <laughs> e, kropelką, więc będę miał dużo retuszowania. Ok, czym oświetlamy? Także tak, tu mamy booma. Może tu jest ciężko mi się odnaleźć. Tu jest boom. Do booma wpiąłem lampę reporterską Yongnuo. E, na mocy, ile tam mamy? No na to będę eksperymentował na razie. Tutaj mamy softboxa z gridem. Czy to widać? Najlepsze jest to, że to akwarium jest popękane. <laughs> <laughs> I ono, boję się, że walnie. Ja też miałem lampę studyjną do dyspozycji z softboxem. To jest dwieście pięćdziesiąt Delicate dwa, cokolwiek to jest, taniocha trochę. Szczerze mówiąc nie użyłem jej, bo yy, nie miałem nawet pojęcia. Pff, szczerze mówiąc próbowałem, ale on za dużo rozproszenia mi dawała, a nie mam grida do tych softboxów, więc wolałem się posłużyć lampą reporterską, żeby wam też pokazać, że da się zrobić coś takimi mniejszymi środkami.
Any ideas?
Proponuję mieć czystsze akwarium, jeżeli macie, to naprawdę dużo da. Ostatecznie kombinowałem ze światłami, niestety, ale wpada mi tu też dużo światła dziennego. Nie zasłaniałem okna. Nie zasłaniałem okna, żeby nie było G-Shock działa, on jest wodoodporny. Mam nadzieję, jak nie to... Nie, już nim pływałem nad morzem i wszędzie ze mną był. I w jacuzziach, i w basenach. Powinien dać radę. Używałem tylko tej jednej lampy błyskowej z góry, na boomie. Z, z gridem. I na moc lampy, uwaga, już wam powiem, jaka to moc lampy. To widać. Moc lampy jedna szósta. Najgorzej jest y, z pięknym jakby kształtem zegarka, żeby on no, trochę waży, żeby on spadał ładnie w tej wodzie, więc to najlepiej poproście kogoś, żeby oczywiście wam pomógł, bo, bo ja bym sam sobie nie dał rady, żeby to rzucać jeszcze i fotografować. Problem jest też taki, że przynajmniej w przypadku moich lamp nie strzelę serią, bo one się długo ładują, więc nie mam szans, że muszę zrobić jedno praktycznie zdjęcie dobre. Ciężka przeprawa. E, może cię ustawmy. Ach. Ciężka przeprawa, zważywszy nawet, że robię to wszystko taką pięćdziesiątką, e, która niezbyt się chyba nadaje do takiej fotografii studyjnej, do produktowej. Przydałby się tu pewnie jakiś obiektyw makro i odległość, żeby mógł się z dalsza sobie te zdjęcia robić, bo jednak jakieś odbicia i tak dalej. Druga sprawa to akwarium brudne, więc czeka mi tu sporo pewnie pracy w Lightroomie.
Ale w sumie przecież chodzi o to, żeby się dobrze bawić, więc ja chciałem pokazać dobrą zabawę, ile można zrobić we własnym domu w zakresie, zwłaszcza teraz, w momencie, gdy siedzimy i jesteśmy zamknięci. Więc jeżeli tylko macie akwarium, to próbujcie. Co trzeba tutaj wziąć pod uwagę, no to, że czasy muszą być krótkie naświetlania, bo wiadomo, że jak błyskamy lampami, zwłaszcza reporterskimi, no to tam najkrócej ile możecie naświetlić to jedna dwusetna, więc dobrze trzeba błysnąć. Jak widzieliście, ja błyskałem z jedną lampą, nic więcej. Jeżeli o czasie naświetlania nie macie zielonego pojęcia, to zapraszam do serii Basic. Na dzień dzisiejszy jeszcze nie ma odcinka o czasie naświetlania, ale on się pojawi jeszcze w tym tygodniu, więc baczcie, bacz, bacz, bacznie, śledźcie. A jeżeli oglądacie później ten, to wideo, no to ten odcinek już tutaj gdzieś w rogu sobie możecie znaleźć o czasie naświetlania. I S O używałem bardzo niskich, przysłon z kolei wysokich, zarówno I S O i po przysłonie już Basic jest. I S O używałem z setki, przysłona miała w granicach między pięć sześć a siedem jeden. Sam jestem ciekaw, co wyszło, więc chodźmy do Lightrooma, zobaczymy, co tam się dzieje. Wybrałem już cztery zdjęcia, które mi się najbardziej podobały. Jak widzicie, nie ma szału. <laughs> Ale od czego jest Photoshop? Jakby nie patrzeć. Szczerze mówiąc, to tak. W tym nie podoba mi się to, że nie widać w ogóle tarczy zegarka. Odpada ostatecznie. Wygra albo to, bo widzę, że jest dość ładnie tu ten, widać, że to jest G-Shock. Jest ładna korona z wody. Trochę pracy tu jest, patrzcie jakie to brudne. To jest super glue. To <laughs> pływając. Ale wstyd. To jest... Wkurza mnie, że, że jest za dużo góry, za mało dołu. Szkoda, że nie widać, że on płynie. Ja mam jednak też płytkie akwarium. To trzeba przyznać. I tu... No ładne jest to wcięcie, podoba mi się, ale dobra, wygrywa albo to, to usuniemy, więc muszę się zastanowić między tym a tym. Zróbmy tak, że ja wam to po prostu teraz przyspieszę cały proces obróbki. Zdecyduję się albo zdjęcie na to, albo na to, bo nie ma sensu, żebyście oglądali to poszczególnie, to nie jest poradnik Lightroomowy. Będziemy yy, działać, robić jakąś magię, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także speed up, speed up.
No i oto przed Wami efekt finalny zdjęcia. Jak się Wam podoba, ja jestem nawet zadowolony. Poza tym kropowaniem niestety, no ale musiałem sobie jakoś radzić. Tak jak powiedziałem, zdjęcie idzie tylko na Instagrama, nigdzie więcej. Zobaczcie to zdjęcie na Instagramie, śledźcie mnie na Instagramie, zasubskrybujcie sobie kanał. Aha, jeżeli będziecie robić takie zdjęcia w takim też stylu, niekoniecznie z wodą, ale z produktową czy coś, to pamiętajcie, żeby mnie oznaczać albo używać hashtagu też mówię pstryk. Widzimy się niebawem. Trzymajcie się ciepło, bawcie się fotografią. Hej!